Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zagramy sobie na nowym challenge'u oraz dołączyłem do nowego klanu. Także jesteśmy dzisiaj w klanie Invincible Eyes, może nie dzisiaj, przez jakiś czas najpewniej tak będzie. Jesteśmy dosyć wysoko w rankingu, dlatego że jesteśmy trzynaści w Polsce. Także dosyć wysoko, myślę. Wcześniej byłem w klanie Bambusy, natomiast dostałem propozycję dostania się do klanu trochę wyżej. Także postanowiłem, że dlaczego nie. Oraz myślę, że do klanu Bambusy jeszcze dołączę moim drugim kontem, dlatego że jestem tam w bardzo mało aktywnym klanie. Przydałoby mi się tam więcej donate'ów i wojna. Natomiast zaczynamy dosyć słabo, dlatego że źle dałem tego kanona. Jakbym dał go jedną kratkę wyżej, to Hog zaatakowałby jego zamiast naszej wieży. Natomiast mamy nauczkę, zawsze będę dawał teraz wyżej tego kanona, przynajmniej będzie się starał. Natomiast ładnie doszliśmy naszym Hogiem do wieży. Osłabiliśmy tą wieżę o dziewięćset H P. Oprócz tego od razu ustawiamy nasze żywe tarcze. Tego Ice Spirita tutaj trochę bez sensu dałem. Szkieletonki trochę już lepiej. Natomiast zostały skontrowane przez loga. Także na szczęście my też mamy loga. Tego Ice Wizarda skontrujemy jeszcze kanonem. Kanona być może powinienem zostawić na Hoga, natomiast myślę, że Hoga i tak możemy inaczej skontrować. A za chwilę i tak dojdziemy znowu do kanona. Natomiast to jest zły znak, dlatego że przeciwnik ma Fishermana, co oznacza, że właśnie tak łatwo nam aktywował wieżę, aktywował jego wieżę, Kinga. Także nie jest za dobrze. Oprócz tego do kitu zagrałem tego, tego. Trochę nie potrafię grać przeciwko Fishermanowi, dlatego że przeciwko Fishermanowi bardzo rzadko gram. To zawsze była karta, której nikt nie używał. Natomiast myślę, że jak będę więcej grał tym deckiem, to mm, będzie lepiej, powiedzmy. Zadano nam jakieś obrażenia na wieży. My chyba musimy po prostu logować tą wieżę, dlatego że jak wieża przeciwnika jest aktywowana, a przeciwnik ma Fishermana, to raczej nie dojdziemy do wieży. Także się po prostu hardkorowo bronimy i fireballujemy jego wieżę cały czas. Natomiast zobaczmy. Przeciwnik nas atakuje, my możemy go zwieść. Natomiast nie możemy zwieść Hoga, który idzie tylko do wieży. Także to jest duży minus. Dajemy kanona jako żywą tarczę, dlatego że nasza żywa tarcza została zbombardowana przez bombę. Oprócz tego dajemy szkieletonki, które niestety nic nie dały, dlatego że muszkieterka skupia się już na wieży. Także mamy sto H P na wieży, sto pięćdziesiąt. Strasznie słabo. Przeciwnik miał loga, w związku z czym trzy logi. Chyba że ma firebola, to od razu nam to zniszczy. Mamy dwadzieścia pięć sekund do końca. Myślę, że się nie przebijemy, dlatego że przeciwnik ma Fishermana. Chyba że jak mamy Ice Golema, to może się przebijemy. Udało się zadać jakieś obrażenie, więc chyba od razu powinienem tak atakować. Dobra, bronimy się. Ice Spirit po to, żeby nie robiło nic do wieży w żadnym wypadku. I znowu atakujemy. Dajemy loga, przeciwnik będzie miał Fishermana dokładnie, dlatego że nie mieliśmy akurat przy... Nie mieliśmy Ice Golema.
Także jak widzicie, zostało nam osiemdziesiąt dwa H P na wieży. Trochę słabo. Oprócz tego mamy znowu naszą żywą tarczę. Fisherman zaatakuje tamtą wieżę. My się bronimy. Znowu za cztery eliksiru. Na szczęście Hog też kosztuje cztery eliksiru, więc nie jest aż tak źle. Natomiast przeciwnik dojdzie za chwilę do kolejnego loga. Będzie potrzebował jeszcze dwa logi. Dlatego, że siedemdziesiąt dwa obrażenia na wieży daje teraz log. Mm, także okej, dajemy znowu trochę żywych tarcz. Niszczymy wszystko to, co się da. I zostało nam dziesięć H P na wieży, w związku z czym dajemy muszkieterkę znowu. I przeciwnik daje znowu Fishermana. I niestety, ale zbił nam wieżę logiem. Także okej, przeciwnik nie miał Battle Passa, także nie jest aż tak źle. Byłby większy wstyd, jakbyśmy przegrali z kimś, kto ma Battle Passa, dlatego że na ogół jak ktoś ma Battle Passa, to nie potrafi do końca grać i korzysta z tego, że ma nieskończoność wiele, nieskończenie wiele prób. Znowu w fatalnym miejscu dałem tego kanona. Trudno. Natomiast mamy szkieletonki. Natomiast zadał nam masę H P na wieży. Dobra, atakujemy. Przeciwnik ma niestety kontrę na nas. My też co prawda mamy na niego kontrę w ten sposób. Natomiast może być trochę trudniej. Natomiast zobaczymy. Mamy na tyle szybki cykl, że nie powinno być aż tak źle. Te guardsy łatwo zbijemy i za chwilę robimy kontratak. Tam szkieterka nie dobije nic, natomiast mamy fireballa, który przynajmniej osłabi wieżę. I wiemy, że przeciwnik ma e, Wizarda na ósmym, w związku z czym to będzie dla nas bardzo duży plus, dlatego że możemy zbić go fireballem. I wtedy mamy cztery za pięć i jeszcze przy okazji na przykład możemy osłabić jego wieżę. Oprócz czego musimy po prostu cały czas bronić się, jak najwięcej kart najlepiej dawać, dlatego że a, musimy się bronić jednocześnie przed Hogiem i przed Ram Riderką, dlatego bardzo dobrze jak damy kanona i od razu za chwilę mamy kolejnego. I ogólnie myślę, że w tym challenge'u nie mamy wszystkich decków dostępnych, także Hog nie jest, myślę, złą opcją, dlatego że jest to normalny deck, którym dużo ludzi potrafi grać w gruncie rzeczy. I myślę, że to jest dobra opcja, dlatego że na przykład lawy w ogóle nie ma, także nie mogę grać niczym innym, dlatego że nie potrafię grać żadnymi innymi deckami. Chyba że musiałbym, ale nawet ciekawie by było, jakbym musiał się czegoś nauczyć. Także to tyle. Ogólnie myślę, że wszystkie karty mam już na dziewiątym, także na challenge'ach mógłbym pograć znacznie innymi deckami i sprawdzić, co mi się podoba i na podstawie tego później też to ulepszać. Także atakujemy przeciwnika Hogiem, on nas atakuje Ram Riderką. Także my się bronimy, przeciwnik też się oczywiście broni. Nam to, jak widzicie, lepiej wychodzi. Myślę, że ten kanon tutaj był niepotrzebny, natomiast trudno. Tamte guardsy raczej nam osłabią tą wieżę, natomiast na razie nie mam nic, żeby tego powstrzymać i raczej nie chcę się tego powstrzymywać. Raczej skupiam się tutaj na ataku. Myślę, że no właśnie, przeciwnik ma jeszcze barby, się okazuje. Także to będzie ładnie nas kontrolowało, natomiast my na szczęście też mamy firebola, więc to nie powinien być aż tak wielki problem. Oprócz tego cały czas guardsy nam osłabiają naszą wieżę, także teraz zadbam o to, żeby nie doszły do naszej wieży.
I na szczęście jesteśmy w takiej sytuacji, że nasze obie wieże są mniej więcej tak samo osłabione. W związku z czym my się skupiliśmy na jednej wieży przeciwnika, przeciwnik skupił się na dwóch naszych de facto. W związku z czym my jak jedną zbijemy, co będzie nam najpewniej łatwiej zrobić, to od razu wygramy. Także okej. Znowu Fireball. Przeciwnikowi zostało sześćset H P na wieży. Znowu bronimy się kanonem plus logiem, żeby później kanon jeszcze został w razie czego na Hog Ridera. I atakujemy naszym Hogiem. Znowu Fireballem za chwilę chyba wystrzelimy, chyba że to nie będzie potrzebne. A raczej będzie potrzebne, dlatego że przy okazji jeszcze zbijemy coś innego. I przeciwnikowi zostało sto dziewięćdziesiąt H P na wieży. Także przeciwnik nas atakuje, my się bronimy ładnie i po prostu logiem plus Fire Spiritem plus Fireballem to dokończamy. Także tak oto drugi mecz, tym razem wygrany, natomiast z przeciwnikiem, który ma Battle Passa, co dowodzi, że z przeciwnikami, którzy mają Battle Passa, łatwiej się gra, co jest dosyć oczywiste, natomiast tak jest. Nasz ostatni przeciwnik też ma Battle Passa, także mogło być gorzej. Niestety ma Teslę, ma też pompę, co może być problemem, dlatego że mamy tylko jednego Fireballa, którego nie możemy rozdwoić. Będziemy mm, korzystali raczej z tego, że mamy szybki cykl i jak najszybciej dostaniemy się do kolejnego Fireballa. Natomiast oprócz tego przeciwnik ma też Magic Archera, na którego też potrzebujemy Fireballa. Widzimy też, że przeciwnik ma Fishermana i Ram Riderkę, więc raczej nie liczę nawet na to, że nasz Hog się przez to przebije. Natomiast mamy Kanona i też nie widzę, jak przeciwnik mógłby się przez to przebić. Chyba że właśnie w ten sposób. Niestety Fisherman dobił do naszej wieży. Natomiast myślę, że następnym razem łatwo będzie temu zapobiec. Przeciwnik dał znowu pompkę. Myślę, że będę ją fireballował, dlatego że nie lubię, jak tam jest. Spróbujemy może jeszcze da tam przeciwnik Fire Archera, Magic Archera. Niestety nie. Przeciwnik nie zmarnował nawet eliksiru, dlatego że Tesla kosztuje cztery eliksiru, tak samo jak Hog. Więc nie jest tak źle, natomiast oprócz tego przeciwnik stracił też trochę H P na wieży. I myślę, że to może być bardzo długi mecz, dlatego że wygląda na to, że będziemy po prostu fireballowali wieżę przeciwnika do końca, co nie brzmi interesująco i nie jest interesujące, myślę. Dlatego, że nie widzę, jak przeciwnik mógłby się przebić i nie widzę, jak my moglibyśmy się przebić. Przeciwnik ma bardzo defensywny deck po prostu. Natomiast zobaczymy. Mamy naszego kanona. Przeciwnik znowu dał pompkę. Pompka, mam wrażenie, że coraz rzadziej się ją widzi, że coraz mniej ludzi ich używa. Kiedyś była bardzo popularna w deckach z Hogiem, natomiast mam wrażenie, że też tam trochę umarła.
Mm, natomiast nie widzę też żadnych kart, które mogłyby go zastąpić, szczerze powiedziawszy, pompkę. Natomiast okej, widzimy, że przeciwnik znowu nas atakuje. Znowu mu się to nie udało. Nawet przed takimi niewielkimi obrażeniami jak od Ice Wizarda musimy się bronić, dlatego że to ma duże znaczenie. Natomiast mamy... Przeciwnik ma przewagę teraz w obrażeniach. Natomiast spróbujmy się przebić właśnie w ten sposób. Natomiast nie, Fisherman nas spowolni i to nie będzie miało sensu. Także się dalej bronimy. Dalej fabur fireballujemy tą pompkę. I przeciwnik nie ma się jak przebić kompletnie. Musimy nawet żywą tarczę muszkieterkę tam dać. Dlatego, że te bacy jakby doszły do naszej wieży, to byłoby tragicznie. Dlatego, że dwadzieścia obrażeń na wieży to jest wszystko, co... W zasadzie teraz tak sobie myślę, przeciwnik nie ma żadnego spela. Więc jeśli dobrze się bronimy, to wygramy na milion procent, myślę. Tak. Przeciwnik nie ma żadnego spela kompletnie. Także powinno być dobrze, zobaczymy. Jak na razie udaje nam się bronić. Dodatkowo możemy jeszcze ładnie pozbijać kartę przeciwnika, jednocześnie osłabiając jego wieżę naszym fireballem, czego przeciwnik nie może. Teraz myślę, że za chwilę damy parę żywych tarcz. Znowu. Dokładnie w tym miejscu. Po to, żeby nasza wieża to ładnie poosłabiała. Przeciwnik znowu atakuje Ram Riderką. Natomiast my się ładnie bronimy. Jeszcze fireballem. Trochę przy okazji tych baców zbiliśmy. I teraz logiem na wieżę. Zostało przeciwnikowi tysiąc osiemset siedemdziesiąt, tysiąc osiemset dwa H P. Nam zostało tysiąc dziewięćset. Niestety Fire Archer raz uderzył na naszą wieżę, więc myślę, że na to powinienem bardziej uważać. A przeciwnik ma jednak strzałki. Teraz chyba po raz pierwszy ich użył. Także zobaczymy. Tutaj tak chwilę mi zlagowało. Fireballujemy cały czas te pompki, dlatego że w ten sposób możemy osłabić jego wieżę. Dajemy tym razem żywe tarcze. Jeszcze muszkieterkę w razie czego. I znowu kanona, dlatego że to jest bardzo szybki deck. I znowu log na wieżę. Potrzebuję ją ładnie osłabić. Przeciwnikowi zostało tysiąc czterysta czternaście H P. A jeszcze w razie czego log. Dajemy jak najwięcej żywych tarcz, żeby nic nie topiło do naszej wieży, bo to byłoby tragiczne w skutkach. I tak oto wygraliśmy. To jest chyba najdłuższy i najnudniejszy mecz, jaki widziałem. Natomiast na szczęście są tiebreak, tiebreakery, które powodują, że takie mecze da się wygrać nawet. Także to jest spoko. Mamy Ram Riderkę odblokowaną, także nie jest źle. Także to koniec. To wszystko ode mnie i do usłyszenia w następnych odcinkach. Zostawcie suba i lajka.